A my będziemy lecieć na żywo?
To jest ktoś, kto je tylko warzywa i owoce, a nie je mięsa.
Lekarz? Nie je słodkich rzeczy. Ten, kto nie je mięsa.
Ja jestem mięsożerny.
Kokartowi jest bardzo bogaty, bo znalazł pieniążka lub taką panią miłą, która jest bardzo bogata i dała mu rączkę i zmienił się z bogatego.
Że jest ładny.
Że ma takie coś tam, takie naszyjniki, tam ma napisane sy i tam jest uśmiechnięty.
Szczęśliwy.
Ja
Z nikim się nie dzieli i ciągle tylko mówi, że jest bogaty.
Ubiera się na bogato.
Z monetami.
Tańczy.
Wychodzi na scenę.
Wystraja się.
Bardzo ładnie się ubiera.
Chodzi na wybiegi. Modelka to się też ubiera na takie pokazy i na takie balety.
Tak samo jak ja, bo ja chodzę, bo jestem strojniejsza.
Pokazuje modele różne do tańczenia.
Robi ubrania. Szyje ubrania i różne buty.
Idzie na różne pokazy mody.
Ubiera się na jakiś pokaz.
Modelki chodzą na balet. Że dużo je? Czyli się odchudza. Że nie je tych rzeczy, co nie lubi.
I że nie może jeść słodyczy.
Że ktoś nie może czegoś jeść.
To znaczy, że ktoś nie je i takich rzeczy je jak słodycze na przykład.
Że dużo zdrowych rzeczy.
Że ma wolny?
Ja nic się nie je.
Kogut? Taka kura, która znosi jajka. Kura, która mieszka w domu? Taka kura, która siedzi na grzędzie i wysiada swoje kurczaki w kurniku.
Kura, którą można trzymać w domu. Czyli ktoś po prostu leniuchuje.
Że ktoś ją trzyma na podwórku.
A my kiedyś jak byliśmy z koleżankami, była impreza, ma urodziny mojego taty, no i wtedy zaprosiliśmy gości, no i bawiliśmy się w berka, a mój brat chciał być kurą domową.
To jest taka kura, która może mieszkać w domu.
Taka kula, która mieszka w domu.
Że komuś się daje taki zaręczynek.
Znaczy są zaśmieni, to znaczy brać ślub i się zakochać.
To, że ktoś się ożeni. Taki pierścionek, obrączka. I później ktoś chce się ożenić z nim. A na weselach też zanim się pocałowali, no to ksiądz daje obrączki mężu i kobiecie, a mąż daje kobiecie, a kobieta daje mężowi.
Afera to jest tak, że jak się zdenerwuje, no to wtedy jest afera.
Ktoś, kto się kłóci z kimś.
Ktoś się kłóci?
Afera to jest, czy ktoś jest niegrzeczny i płacze.
To taki pan, który naprawia wszystko.
Wszystko umie naprawiać?
Wszystko umie naprawiać.
Lotka to taka do brania rzecz.
Złota rączka to jest, gdzie może spełnić życzenie złota rybka na przykład.
To jest taka, że ma ktoś złotą rękę. Że ktoś sobie pomalował na złoty kolor rękę.
Że on umie zrobić wszystko.
To ktoś, kto naprawia samochody i różne rzeczy.
Ktoś, kto na przykład przynosi jedzenie w samolocie.
Moja mama jest stewardessą w samolocie LOT. Dostaje bułeczki, jakieś napoje.
Ona prowadzi samolot.
Stewardessa, no to w samolocie jest taka pani, która podaje jedzenie do jedzenia.
Że się tak złości.
Że ktoś łobuzuje na przykład, a ty mama nie może wytrzymać.
Jak ktoś się denerwuje. Tak rzucać paletką.
Grać piłkę ręczną. I w biegi. Grać muzykę. I grać w koszykówkę.
Złościć się.
Czyli na zmianę się bawimy?
Że ktoś się z kim dzieli i ma tyle samo zabawek, na przykład co ktoś inny. Co jest sprawiedliwe, a co nie. Niesprawiedliwe to jest tak, że ktoś ma 20 klocków, a ktoś jeden, to to niesprawiedliwe. A jak ktoś 20 klocków i 20, to porówno.
Ktoś nie oszukuje. Dzieckiem.
Dorosłym. Dzieckiem.
Dzieckiem.
Dorosłym.
A dzieckiem. Dzieckiem.
Dzieckiem. Dzieckiem.
Dorosłym. Dzieckiem.
Dzieckiem. Dorosłym.
Dzieckiem się bawi. Dzieckiem. Dzieckiem.
Bo można się bawić.
Bo można się bawić. I jeszcze nie muszą pracować. Dzieci się bawią, a dorośli nie. No bo tak się można robić więcej rzeczy.
I można więcej siedzieć.
Rodzice mogą im płacić, żeby mieli dużo kasy.
Bo dziecko nic nie musi robić, a dorośli muszą wszystko robić za dziecko. Dorosłym, bo można jeździć samochodem.
Bo można pracować w pracy.
Dlatego, że można chodzić do szkoły. Nie do szkoły, tylko do pracy. I do kościoła.
No bo jest i się silnym. Bo można jeździć autem albo autobusem.
No, bo można zarabiać dużo pieniędzy.
Żeby zarabiać pieniądze.
Żeby zarabiać pieniędzy.
Żeby mieć pieniążki.
Żeby mieć dużo siły.
Żeby mieć pieniędzy.
I żeby mieć dużo siły.
Żeby mieć pieniądze.
I zarabiać.
Każdy chce mieć pieniądze.
I trzeba je zarabiać, żeby komuś coś kupić albo sobie jakąś kanapę, albo jakąś zabawkę.
Dom.
Albo jedzenie na przykład.
Albo dom.
Żeby zarabiać pieniądze!
Jeszcze się ktoś jest bardzo dobrze, jest elegancki i jest bardzo dobry dla świata.
Żeby być jeszcze grzecznym.
Ktoś jest dobry. Czyli być grzecznym.
Dobre wychowanie to jest, że ktoś wychowuje swoje dziecko dobrze.
Wychowanie się dziecka jest grzeczne.
No.
I jeszcze żeby psa trzeba było wychować dobrze. Żeby nie uderzać i żeby nie szczypać.
Żeby nie gryźć.
Że nie rzuca się w innych zabawkami. To znaczy, że ktoś jest grzeczny. Stary dziadek albo stara babcia. To jest, że ktoś jest stary i musi mieć laskę.
Że ktoś już był bardzo długo żył.
Ten, kto jest stary i on ma mało siły i tak szybko on nie biega.
Że
Ktoś jest bardzo duży.
To znaczy, że ktoś ma dużo lat. Jak już jest stary i chodził jeszcze do pracy, może wziąć emeryturę.
I też mogą być stare budowle.
Ma wąsy? Ma brodę? Jest pomarszczona.
Że ma laskę.
To jest ktoś, kto kuleje, chodzi na inwalidzkim wózku, też ma takie kule.
Ma zmarszczone policzki. I ma białe włosy. Ma zmarszczki.
Ma siwe włosy. Że ma pryszczki.
To taki duży pan.
Taki przystojny pan.
Siłacz. Chłopak.
Chłopaki to są takie osoby, które ciągle coś się bawią ze strzelaniem i gadają o jakiejś chłopięcej grze i się bawią i łobuzują. Piją piwo.
Że ktoś kogoś kocha. Że ktoś zrobi naukę komuś. Miłość to znaczy, że kogoś kocham.
Ktoś, kogo kocha. To, że się kogoś przytula i całuje, i to, że kogoś się bardzo lubi i że chce się z kimś ożenić.
Takie, to się lubią i kochają. Że ktoś w kimś kocha.
To znaczy, że ktoś kogoś kocha. Że kogoś się kocha i że można go przytulić. Miłość to jest na wesele, jak się idzie, to można pocałować.
Miłość i zakochanie. Żeby każdy dostawał zabawki i trzeba mieć kochaną mamusię.
Żeby dziecko miało serce.
Żeby prezenty dawać dzieciom. Żeby dostać od kogoś jakieś zabawki.
Żeby dzieci dostały W jakimś dniu, a tak, żeby nie dostawały tylko na urodziny. Żeby były szczęśliwe i się dobrze bawiły.
Daje się prezenty.
I to jest taki dzień, żeby komuś było miło.
Chyba żeby coś dostawały.
Żeby dzieci dostawały prezenty.
Po to, żeby dzieci nie płakały. Nie płakały i żeby dostawały prezenty i tylko żeby nie na Mikołaja i na ten, bo mi się nim ciągle nudziło.
Po to, żeby dzieci dostały prezenty?
Dlatego, że jak jest Dzień Mamy i Dzień Taty, to też jest Dzień Dziecka, bo to by było niesprawiedliwe, jakby dzieci nie miały Dnia Dziecka.
Żeby się cieszyć i chodzić na różne atrakcje.
Żeby dostawać prezenty.
Żeby dostawać różne zabawki, które się tylko chce.
Żeby dawać sobie prezenty. Żeby jeść cukierki. <laughs> Żeby każdemu było miło.
Myć zęby. Sprzątać zabawki.
Żeby słuchać rodziców. Bawić się.
Mycie zęby.
Dbać o rodziców.
I jeszcze być grzecznym, słuchać rodziców.
Chodzić do szkoły.
Bawić się. I wychodzić na spacer.
Pomagać.
Słuchają mamy i taty.
Pomagać rodzicom.
Uczyć się. Z pracy. Z metalu.
Z automatu. Z sklepu.
Z bankomatu.
Automatu?
Bankomatu.
Że jeszcze daje się pani pieniądze w kasie, kiedy coś chce się kupić, a pani daje jeszcze trochę pieniędzy.
Z bankomatu. Z pracy. Z banku.
Kopalni złota, a później z automatu. Z bankomatu.
Z produkcji. Pracy. Odwróckie zamówki, bo ja dostałem metalowe i jeden papierowy.
Z bankomatu.
Skąd? Z elektrowni.
Z elektrowni.
Z kontaktu.
Prąd się bierze z elektrowni.
Z energii z wiatraków. Z elektrowni. Z elektrowni. Z budowy. Z anteny. Na dachu. Z wiatru. Z elektrowni.
Z elektryczności.
Z wiatraka.
Z baterii. Z elektryki. Z kabla.
Żeby mieć dziecko i się ożenić. Żeby się urodziło dziecko.
Być małżeństwo.
Żeby się z kimś ożenić. Żeby urodzić maleństwo. Żeby się zakochać. Żeby mogli ze sobą żyć. Żeby mieć dzieci.
Żeby mieć takie pierścienie, wtedy znaczy, że są rodzicami.
Żeby się ożenić. Żeby mieli męża. Po to, żeby się zakochać w kimś.
No, żeby byli razem, żeby razem mieszkali. No po prostu, jeśli ktoś się w kimś zakochał, to ktoś chce mieszkać razem i dlatego jest ślub.
Nawet widać są serduszko.
Dlatego, żeby urodzić dziecko.
Żeby się ożenić i już być ożenionym na zawsze. Żeby mieć dziecko. Żeby być mężem i żoną.
No, mogą się znaleźć w fajnym miejscu, potem powiedzieć, że się kochają i wtedy biorą ślub.
Nauczyciel to jest ktoś, kto uczy dzieci.
To jest nasza pani.
Ktoś, kto uczy dzieci? To jest ktoś, kto uczy dzieci.
Paweł! Uczy dzieci tak, żeby były mądre.
To ktoś, kto uczy dzieci.
Ktoś, który nas uczy różnych rzeczy.
Jeszcze uczy angielskiego.
Ono uczy dzieci wierszyki.
Który uczy?
No,
No, w szkole.
kto uczy dzieci w szkole? Agnieszka i pani Anna. Ten, który opiekuje się dzieci, jak nie ma rodziców, bo są w pracy.
Czyli że wcześniej.
To znaczy, że po prostu mama go na barana położyła i jest na głowie?
Czepek to jest taki do kąpieli.
Że miał czepek do pływania? <laughs> Czyli jakieś dziecko się urodziło w czepku.
No i co wtedy?
No i wtedy sobie pływało.
Bardzo długo pływa i że bardzo lubi pływać i że długo nosi czepek.
On zawsze siedział w brzuszku. Ten, kto wlewa wodę do studni.
To są takie duże dzieci, które chodzą na studia.
Studia. A ja już będę chodziła do studia.
Chodzą na studia?
A! Właśnie mi się kojarzyło ze studiami.
Moja babcia jest. To są takie dzieci, Które są bardzo duże i są nastoletnie.
A ja wiem, że to też jest szkoła dla dorosłych.
Że się rozumiemy.
Że jak ktoś ma rozum, to się grzeczy, to się dobrze zachowuje.
Że się myśli w głowie. Że ktoś wszystko rozumie.
Kogoś
Kobietom otwiera drzwi i chroni się przed deszczem. Może łapać złodziejaszków.
Że jest miły dla kobiet? Że kogoś też uratuje.
Jest taki, ktoś taki bardzo przystojny, jest super.
To taki chłopiec, który jest bardzo odważny.
Że na przykład otwiera drzwi paniom.
To jest ten człowiek, który zawsze robi pierwszeństwo dla dziewczyn.
Odsuwa panią krzesło i zasuwa.
Chodzi na spotkanie.
Że na przykład pójść na przykład panie
Ten, kto kogoś ratuje.
Kto ratuje ludzi. Jak Spiderman.
Jak Superman. Tak.
Taki podobny do Spidermana.
Tak.
Który ma dużo pieniędzy i może co chce. I bohater to jest super taki, gdzie może kogoś ratować i ma super moce, może walić, latać. Dobra osoba.
Bohater to jest taki lata i on wszystko robi.
To bohater to jest Kapitan Ameryka.
Ktoś, kto pomaga ludziom.
Batman. Spiderman.
Przy patrolu są same bohatery. Policja. Superman.
Spiderman.
Ja zabawę. Ja też zabawę.
A ja kolorowankę.
Bawienie się.
Zabawki.
Bawienie się zabawkami.
Zabawki!
Zabawki, rysowanie, wszystko.
Wszystko mi się podoba.
Mi też.
Się można, co się chce robić. A mi się coś podoba, jak się bawimy. Dla mnie klocki waflowe.
A dla mnie autka policyjne.
Może można pograć w piłkę? Za to, że można poznać swoich nowych kolegów. Że możemy się uczyć. Najfajniejsze się bawić się dziećmi. Zabawa. Zabawy. Że można tam się bawić, są tam występy i różne fajne rzeczy. Że możemy się I spotykać z kolegami i koleżankami.
Bawić się z kolegami.
Ja najbardziej lubię się uczyć.
Pani jest bardzo miła. Można tam robić zadania.
Zajęcia.
Dlatego, że tam jest fajnie.
Za panie. I za zabawę. No i za... Czasem oglądamy bajki.
O krzesełko.
Spacery i malować.
A ja najbardziej lubię swoje koleżanki.
Bawić się.
A ja jest bawić się. A ja też bawić się.
Żeby balować i się bawić.
Ja lubię malować i się bawić z dziećmi.
Że można się tu uczyć.
Ja lubię za panie. A ja za kolegów.
To, że są zabawki i że pani, i że jak robimy występ, to potem są cukierki i coś. I na Dzień Dziecka też tak jest. Za to, że można się bawić i jeść dobre rzeczy.
No bo tam możemy grać w piłkę. Ja lubię tylko chodzić na pole. Wszystko lubisz.
Wszystko.